Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia, cyklu szyciowych filmików edukacyjnych, które przygotowuję specjalnie dla Ciebie. Mam na imię Jola. Na co dzień prowadzę kursy krawieckie stacjonarnie i online w Szkole Szycia ultraMaszyna oraz zajmuję się sprzedażą sprzętu krawieckiego, a w ramach tego cyklu zapoznaję Cię z różnymi technikami szycia, sprytnymi krawieckimi rozwiązaniami, z maszynami do szycia i różnymi akcesoriami, nożyczkami, stopkami, szpilkami i materiałami. W jednym z poprzednich odcinków pokazałam Ci, jak przygotować wykrój na spódnicę z koła. A w tym odcinku chciałabym z kolei pokazać Ci, jak na podstawie przygotowanego wykroju wyciąć formę z materiału i na co trzeba zwrócić uwagę w trakcie całego procesu. Z moją pomocą dzięki dzisiejszemu odcinkowi przybliżysz się do posiadania własnoręcznie uszytej spódnicy z koła. No to co? Zabieramy się na wspólne krojenie. Zabieramy się za krojenie spódnicy z koła. Potrzebujesz wykrój na spódnicę. Stworzyliśmy go wspólnie w poprzednim odcinku Nauki Podstaw Szycia. Znajdziesz w opisie link do tego wykroju. Następnie potrzebujemy tkaninę. Do tego, do tej długości spódniczki potrzebujesz metr pięćdziesiąt materiału o szerokości metr pięćdziesiąt. I szpileczki, nożyczki, wszystkie akcesoria, które potrzebujesz, aby wyrysować, zmierzyć i wykroić e, te formy na spódniczkę. Co będziemy robili? Najpierw złożymy materiał prawą stroną do prawej wzdłuż, czyli brzeg fabryczny do brzegu fabrycznego. Mamy jedno złożenie i żeby skroić wszystkie elementy od razu, złożymy jeszcze raz materiał, teraz po szerokości, czyli zginasz go na pół w drugą stronę i uzyskujemy już czterokrotne złożenie materiału. Mamy raz i drugi raz, czyli parami stworzymy od razu dwa półkoła spódnicy. Na złożeniu materiału po długości, złożenie materiału po długości to jest właśnie to, przeciwległe do brzegu fabrycznego.
Ułożymy naszą formę tym brzegiem, gdzie masz napisane złożenie materiału. Przykładamy brzeg do brzegu, spinacie brzeg naszej formy ze złożeń, z obu złożeniami tutaj. Ładnie szpilkami trzeba to wyrównać i spiąć tak, żeby na boku spódnicy, czyli tutaj, pozostała rezerwa na zapas na szew, gdyż tutaj nie dodaliśmy jeszcze zapasu. Zapasy mamy w talii i na dole spódnicy, spódnicy, a na boku musimy dodać jeszcze zapas na szew. No to co? Przypinamy pergamin do wszystkich warstw materiału. Chwileczki. Mamy przypiętą formę. Pamiętajmy o tym, żeby dorysować w tym miejscu zapasy. Dodam wszędzie wartość jednego centymetra, żeby było dokładnie tak samo jak na innych krawędziach. I wycinamy. Tutaj wycinamy równo z brzegiem papieru, gdyż mamy dodany zapas. Na dole również równo z brzegiem papieru.
A tutaj dodajemy zapas. Oczywiście możesz na swoim wykroju dokleić tutaj kawałek papieru, żeby już forma zawierała wszędzie zapasy na szwy. Tę dowolność już pozostawiam Tobie. I mamy wyciętą spódnicę z koła w dwóch półkołach. To jest standardowe działanie po to, żeby sobie jeszcze móc zrobić na przykład kieszenie w szwach. No i oczywiście musimy mieć miejsce pod wszycie zamka. W ten oto sposób z ćwiartki koła uzyskaliśmy dwa półkoła. Jedno półkoło mamy tutaj, a drugie półkoło mamy pod spodem. O, zobaczcie, mamy jedno. Teraz odkrywamy drugie. Będziemy je zszywać prawą stroną do prawej oczywiście w kolejnym odcinku nauki podstaw szycia. Mamy tutaj dwie połówki naszego koła, a z pozostałej tutaj części materiału, oczywiście już z jednej warstwy, bo nie potrzebujemy dwóch pasków, tylko jeden pasek, wykroimy. Oczywiście wcześniej sobie przypniesz i wykroimy już wspólnie pasek do spódnicy.
Podczas krojenia jeszcze dobrze oznaczyć jest miejsce, gdzie będzie się rozpoczynało wszycie do spódnicy. To, co zaznaczam od nacinka w tę stronę, to są już wszystko naddatki. Natomiast obwód właściwy jest od krótkiego brzegu do krótkiego brzegu, bez zapasów już na szwy. Mamy osiemdziesiąt centymetrów po środku. I tak to mamy skrojoną spódniczkę i pasek. Mamy wyciętą spódnicę. Co teraz? Teraz musimy zabrać się za szycie, a zrobimy to w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Dlatego, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałaś lub nie zasubskrybowałeś, Boże, jakie trudne słowo, naszego kanału, koniecznie to zrób. Wówczas, jak tylko dodamy filmik poświęcony spódni-, szyciu spódnicy z koła, otrzymasz powiadomienie na swojego maila. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka czujesz się dużo pewniej w kontekście samodzielnego skrojenia spódnicy. Jeśli na jakimkolwiek etapie będziesz mieć pytania, śmiało zostaw komentarz lub skontaktuj się z nami poprzez nasz fanpage na Facebooku Ultramaszyna. Zapraszam Cię również do oglądania kolejnego odcinka, który pojawi się na naszym kanale już wkrótce. Do zobaczenia!